Tomek jest praktykantem w korporacji. Do jego zadań należy m.in. koordynacja rezerwacji sal, samochodów rotacyjnych oraz pokojów hotelowych. To powtarzalne i czasochłonne zajęcie. Pani Zosia pracuje w spółdzielni mieszkaniowej. Mieszkańcy często przynoszą różne wnioski, które ona musi ewidencjonować. To prosta, ale żmudna czynność. Monika od lat jest asystentką w firmie produkcyjnej. Przygotowuje mnóstwo pism, które trzeba podpisywać, przesyłać czy akceptować z prawnikami. To zajmuje wiele czasu. Całą trójkę łączy ten sam problem. Wszystkie te czynności pochłaniają bardzo dużo czasu. Czy Tomek, pani Zosia i Monika, a także setki innych pracowników różnych firm i na różnych szczeblach zatrudnienia mogą pozbyć się takich czynności z codziennej pracy? Mogą i to bardzo łatwo. Odpowiedzią jest Power Platform, rozwiązanie Microsoft, które pozwala w prosty sposób tworzyć aplikacje. Aplikacje do wszystkiego. Ograniczeniem jest tu tylko Twoja wyobraźnia. Żeby stworzyć własną apkę i zautomatyzować jakiś proces, nie musisz mieć wiedzy programisty. Wystarczy, że kolega z IT przeszkoli cię, byś nawet w jeden dzień stworzył dowolną, wymyśloną przez ciebie aplikację. Taką, która dzięki sztucznej inteligencji wykona za ciebie część twojej pracy. Możesz ją udostępniać kolegom, rozbudowywać na bieżąco i korzystać z niej na komputerze, laptopie, telefonie czy tablecie. Brzmi ciekawie? No jasne, bo tworzenie aplikacji na Power Platform jest proste i nie wymaga wiedzy programisty, jakbyś układał klocki. Może ją wykonać każdy, nieważne jaką funkcję pełni w firmie. Ułatwia pracę tobie, twojemu zespołowi czy grupie projektowej. Prowadzi do oszczędności w firmie. Pozwala na ciągłe rozbudowywanie i dodawanie funkcjonalności. Nie ma ograniczeń poza twoją wyobraźnią. Zamień świetne pomysły w skuteczne rozwiązania.